Powiedzieć, no kurwa, nie wiem, mam dylemat taki moralny, czy wypada. Chociaż w sumie <clears throat> ja sobie powiedziałem w Sylwestrze, że w przyszłym roku będę robił takie rzeczy, nie zważając na nikogo. Dobra, powiem wam, Natsu jest w ciąży. To i tak by wyszło, bo jak nie wyskrobię, to będzie mieć brzuch duży, nie? Czy wiem z kim? No wiem. Ale nie wiem, czy wypada mówić. <clears throat> Nie powiem z kim. Chyba nie wypada. Nie, serio, nie wypada mówić z kim. Dobra, widzowie, bo ja tu przegrywam.